Witajcie, kochani. Dzisiaj jest święto Niepokalanego Serca Najświętszej Maryi Panny. Odmówimy zatem akt poświęcenia się Niepokalanemu Sercu Maryi i litanię do Najświętszego Serca Maryi. Matko Zbawiciela, na nowo poświęcam się Twojemu niepokalanemu sercu. Poświęcam Ci moją wolę, rozum i uczucia, wszystkie myśli, słowa i uczynki, moje ciało i duszę. Całe życie moje składam w Twoje serce. Rozporządzaj mną według swojej świętej woli. Bądź mistrzynią mego życia i gwiazdą przewodnią na drodze do zbawienia. Niech w promieniach Twego niepokalanego serca kwitnie we mnie wiara, nadzieja i miłość. Albowiem chcę odtąd być Twoim prawdziwym apostołem. Chcę dla Ciebie walczyć ze złem i wydzierać duszę z przepaści grzechu. Chcę walczyć na chwałę Twojego serca, aby je znano, kochano i służono mu. Moją modlitwę, komunię świętą, moje prace, trudy i cierpienia składam przed tron Twego Syna jako zadośćuczynienie za wszystkie grzechy i zniewagi, które ranią Twoje serce niepokalane. Przyjmij, o dobra Matko, tę moją ofiarę z siebie samego i wyjednaj mi łaskę pozostawania wiernym aż do śmierci, bym mógł przez całą wieczność wysławiać miłosierdzie serca Twego. Maryjo, króluj zawsze w sercu moim i prowadź mnie do Twego Syna. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Najświętsze Serce Maryi, módl się za nami. Najukochańsze Serce Córki Ojca Niebieskiego, módl się za nami. Przebłogosławione Serce Matki Syna Bożego, módl się za nami. Wybrane Serce Oblubienicy Ducha Świętego, módl się za nami. Serce Maryi, Trójcy Przenajświętszej Przybytku, módl się za nami.
Przedziwne serce Matki Stworzyciela, módl się za nami. Najmilsze serce Matki Odkupiciela, módl się za nami. Serce Maryi Niepokalane, módl się za nami. Serce Maryi łaski pełne, módl się za nami. Serce Maryi najpodobniejsze do serca Jezusowego, módl się za nami. Serce Maryi, stolico mądrości, módl się za nami. Serce Maryi, zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Serce Maryi, tronie miłosierdzia, módl się za nami. Serce Maryi, zbiorze wszelkiej świątobliwości, módl się za nami. Serce Maryi, Arko Przymierza, módl się za nami. Serce Maryi, Bramo Niebieska, módl się za nami. Serce Maryi najchwalebniejsze, módl się za nami. Serce Maryi najpotężniejsze, módl się za nami. Serce Maryi najdobrotlivsze, módl się za nami. Serce Maryi najwierniejsze, módl się za nami. Serce Maryi najlitościwsze, módl się za nami. Serce Maryi najłagodniejsze, módl się za nami. Serce Maryi najczystsze i najniewinniejsze, módl się za nami. Serce Maryi w pokorze niezgłębione, módl się za nami. Serce Maryi najcierpliwsze, módl się za nami. Serce Maryi, wzorze panieńskiej skromności, módl się za nami. Serce Maryi, któregoś pragnieniem świętym zbawienie przyspieszyło, módl się za nami. Serce Maryi, miłością Boga pałające, módl się za nami. Serce Maryi, mieczem boleści przeszyte, módl się za nami. Serce Maryi, przy śmierci Jezusa z żalu obumierające, módl się za nami. Serce Maryi, przy zmartwychwstaniu Jezusa radością ożywione, módl się za nami. Serce Maryi, przy wniebowstąpieniu Jezusa słodkością napełnione, módl się za nami. Serce Maryi, przy zesłaniu Ducha Świętego nową łask pełnością obdarowane, módl się za nami. Serce Maryi, światłości błądzących, módl się za nami. Serce Maryi, pociecho strapionych, módl się za nami. Serce Maryi, jedyna po Bogu grzesznych ucieczko, módl się za nami. Serce Maryi, jedyna po Bogu grzesznych ucieczko, módl się za nami. Serce Maryi, jedyna po Bogu grzesznych ucieczko, módl się za nami. Serce Maryi, nadziejo Tobie ufających, módl się za nami. Serce Maryi, obrono w pokusach, módl się za nami. Serce Maryi, zadatku obietnic Jezusowych, módl się za nami. Serce Maryi, ratunku konających, módl się za nami. Serce Maryi, które nikim nie gardzisz, módl się za nami. Serce Maryi, radości serc ludzkich, módl się za nami. Serce Maryi, wesele aniołów i świętych, módl się za nami. Serce Maryi, jasnością i chwałą w niebie ukoronowane, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Święte i miłościwe serce Maryi, Matki Bożej, módl się za nami, aby i nasze serca zapłonęły boską miłością. Módlmy się. Boże miłosierny, Ty napełniłeś najświętsze i niepokalane serce Maryi Panny dobrocią dla zbawienia grzeszników i dla pociechy utrapionych. Spraw, abyśmy prosząc to najsłodsze serce o wstawiennictwo, otrzymali łaskę powstania z naszych grzechów i ratunek w każdej potrzebie. Amen. Przepuść, Panie, przepuść ludowi swemu, a nie bądź na nas zagniewany na wieki. Nawróć nas, Boże, Zbawicielu nasz, a oddal gniew swój od nas. Módlmy się. Miłosierny i wszechmogący Boże, wysłuchaj modlitwy, które za siebie i za ginących w grzechach braci naszych z pokorą do Ciebie zanosimy, abyśmy wszyscy z błędnej drogi nawróceni wiernie odtąd przykazań Twoich przestrzegali, a przez pokutę odpuszczenia grzechów dostąpili. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wezwania. Niepokalane serce Maryi, ściśle złączone z sercem Pana Jezusa, wstawia się za całym światem. Niepokalane serce Maryi, świątynio Ducha Świętego, wstawia się za światem całym. Niepokalane serce Maryi, czcigodne mieszkanie Trójcy Przenajświętszej, wstawia się za światem całym. Niepokalane serce Maryi, zachowane od skazy grzechu pierworodnego, wstawia się za światem całym.
Niepokalane serce Maryi, błogosławione między sercami ludzkimi, wstawiaj się za światem całym. Niepokalane serce Maryi, skarbie łaski i darów Bożych, wstawiaj się za światem całym. Niepokalane serce Maryi, z Synem swoim cierpiące, wstawiaj się za światem całym. Niepokalane serce Maryi, źródło pociechy dla serc strapionych, wstawiaj się za światem całym. Niepokalane serce Maryi, stolico miłosierdzia Bożego, wstawiaj się za światem całym. Módlmy się. Święta Maryjo, ratuj nędznych, wspomagaj słabych, pocieszaj strapionych, módl się za ludem, przyczyniaj się za duchowieństwem, wstawiaj się za nami, niech wszyscy doznają Twojego wsparcia, którzykolwiek z nabożeństwem obchodzą Twoją świętą pamiątkę. Amen. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.